Jedziemy do L A. Jesteśmy w drodze na... Yeah. Jesteśmy w drodze na lotnisko. Zawozi nas nikt inny jak Dolny Wajma Ziomaleo
Wojma Leo, człowieku. Okej, tak jest, jesteśmy w budynku.
i Oliwka. Oliwka.
Yeah. Jesteśmy tutaj.
Siemanko, Wajma Ziomaleo. Siemanko.
Tak jest, tak jest, tak jest.
To jest wygodnie? To jest wygodnie. Hej vlog, jesteśmy na lotnisku w Warszawie i zaraz lecimy do L A. Let's go!
Powodzonka.
Powodzonka, powodzonka.
Tak jest.
Kować.
Ale nie wiem, co mam mówić.
No nic na razie nie musisz mówić, kochana. Już ja będę za ciebie mówił. Dam ci czas. Jesteśmy na lotnisku Chopina. Lecimy do Los Angeles. W sumie mega się jaramy. Bardzo to po mnie widać bardziej niż po tobie.
No bo ja nie umiem tak, ten, ja nie umiem.
Jej twarz jest mniej ekspresyjna po prostu, co nie znaczy, że jest gorsza. I nasze bagaże na pewno są...
Nasze walizki, no, są za ciężkie, zdecydowanie. Ale ja widziałam taki trik na TikToku, że się tak nogę podkłada.
Tak, ja kiedyś też próbowałem coś takiego zrobić, ale
Znaczy ja myślę, że oni to mogą zauważyć normalnie.
to jest risky troszkę, to, to, to jest troszeczkę risky, ale...
No. Nagle dziesięć kilo, no to to jest dwadzieścia dwa można mieć.
Ile? dwadzieścia dwa? To nie ma opcji, na, nasze mają po trzydzieści dwa.
Nie chuja. No.
Ale z tego co widziałem, to Red Bull wykupił nam chyba dwie.
Znaczy mi się wydaje, że z lotu jest jedna i jeszcze dodatkowo wykupili.
Tak?
Mhm.
No, no cofnęli nas.
Cofnęli nas. Cofnęli.
Moja walizka waży trzy kilo?
Moja dwadzieścia...
Nie, trzydzieści.
dwadzieścia pięć?
A twoja dwadzieścia pięć. Więc generalnie ja już byłem skłonny zapłacić, ale Mila tutaj, Mila nie chce płacić i bardzo dobrze, więc głos rozsądku.
No. Ja nie chcę płacić. Głos rozsądku. Głos rozsądku.
To jest mój głos rozsądku, proszę państwa.
dziewięćset.
dziewięćset złotych. Więc za te dziewięćset złotych ja wiem, na co Mila by chciała wykorzystać dziewięćset złotych zaoszczędzone. Na ciuchy.
No słuchaj, tak, no wiadomo.
Na zakupy.
Trzeba znaleźć jakiś worek.
Przepakowujemy.
Zakupiłam torbę za sześćdziesiąt złotych. Jest bardzo pojemna, uwaga, proszę bardzo. O.
Czyli co? Sprawdzamy. Jak się nie uda, to się w jajo ugryzę, nie?
Dobra, zacznijmy krzyczeć. Moja mama zawsze tak robi, że ona się drze na całe lotnisko.
Tak?
Jezu, nie zdążę, nie zdążę. Tu jest?
Udało się?
Tak, udało się.
Tak, udało się. Ale za to mamy walizkę, w sensie dodatkowy bagaż ten, który nie wiem ile waży, ale boli już mnie ręka. Mila powinna to nosić. Nie no.
Ja zapłaciłam, ty nosisz.
Ja dzwonię, ty pukasz. Nie, co? Co?
Czekaj, a my dostaliśmy bilety? My nie dostaliśmy biletu.
Ja pierdolę, czekaj. Chcesz się cofnąć? Ja zaczekam tu.
No.
Powiedz, czy karty pokładowe masz. Ta wycieczka na pewno się uda. Ja.
Pani myślała, że pan nam wydrukował.
Okej. Przeszliśmy przez kontrolę bezpieczeństwa. Tylko ta torba jest bardzo irytująca. Nienawidzę lotnisk w momencie, kiedy mam zbyt dużo. Jak mam tylko plecak? Luz. Luz. Albo na w ogóle nic nie mam. O, wtedy jest super. Ale jestem, o, wujek wrócił z Ameryki.
Wyglądasz, jakbyś z lumpeksy.
Sama wyglądasz jak z lumpeksu. Co proponujesz? Salad story?
Salad story, tak, bo jest bez glutenu.
<clears throat> Mila nie będzie...
Od dwóch miesięcy nie mogę jeść, od dwóch miesięcy tylko.
Od dwóch miesięcy Mila nie je glutenu, więc... <clears throat> Wiecie, co jest fajne w Salad Story? Jest obok McDonalda, do którego idę. No nienawidzę tej torby, nie? Może... Max zestawy, o. Pięć dych, o kur... Za to bym miał obiad w pańskiej osiem pięć. Życie jest piękne. Ja sobie zawsze daję ser do McChickena. Tak jest to jest. Gwiazdka. Stres.
Dress code. Oby nikt tutaj nie siedział.
Nie no, będzie właśnie płaczące dziecko najlepiej.
Ej, miałam to na studiach. Miałam to na studiach.
Generalnie to jest książka, pokaż jaka.
Jak zacząć inwestować? Otwieramy... Nie wiem.
Nie wiem, co otworzymy. Paczkę P R następną. Ale ten, ale generalnie fajna książka, ja dopiero zacząłem. Stwierdziłem, że trzeba.
Ja też, ja też właśnie zaczęłam.
Tak, ona zaczęła dopiero też. My na pewno zainwestowaliśmy w siebie i w ten wyjazd jakby.
W siebie. Tak. To, to, to na pewno.
To na pewno, no.
To na pewno. Better live your life, we running out of time.
A, we've been running out of time.
Tak.
Właśnie tutaj będzie leciała ta piosenka na chwilę. Wykorzystajmy swoje życie na nas. Ja stwierdziłem, że jakbym miał umrzeć teraz, to bym mógł umrzeć właśnie na Hawajach. Fale by mnie zabrały. Wypiłbym pięćdziesiąt osiem Red Bulli. Serce by, mnie, by mi stanęło. Fale by mnie zabrały. Reki, rekiny by mnie zjadły. Test jedzenia.
Jestem operatorem normalnie.
Mila operator. Mil operator. Sprawdźmy, co ja mam. Mi się wydaje, że... O, mój kurczak wygląda, jakby miał smak. Idę.
Jakby nie był też suchy, ale nie wiadomo.
Nie był suchy, no. Ej, jadłem chyba coś takiego kiedyś w locie. Słuchaj. Nie mój smak. W sensie taki, zjem parę gryzów, ale... Dobra, co dalej? Winko, moi drodzy. Bo mam już osiemnaście lat. Nawet chcesz dodać coś?
Ponad.
Mila na koniec wyjazdu musi dostać jakąś karę za każdym razem, jak wypomni mi, że jestem od niej starszy.
No bo już ci bliżej trzydziestki niż osiemnastki. Co nie?
No poczekaj. No fuck.
No fakt.
No fuck. Uuu, ej, to może być nice. To może być nice, bo to, moja droga, to jest... No to jest zajebiste.
Co, o Jezu, dziwne jakieś.
No my z Milą nie mamy chyba takich samych kubków smakowych. Jesteśmy świadkami właśnie czegoś takiego jak panika stewardess. Więc normalnie jakby biegły panie i zapinaj pasy, zapinaj. I tak my tak... I my w szoku jakby.
Ciekawe, czy w ogóle ujrzycie tego vloga.
Jak ujrzycie, to napiszcie coś ładnego w komentarzu, dajcie suba, dajcie lajka, wiadomo. <laughs> Może jakbyśmy umarli razem, a może nasze dusze by, by też poszły razem gdzieś. Było powiem, byśmy wylądowali jak na przykład dwugłowy kurczak. Ma, ma.
W drugim wcieleniu całe życie razem, nie napałoby mnie chyba.
Ale zaraz zobaczymy, co dalej.
I w tym właśnie momencie, chociaż jest ciemno, Mila klaszcze. Serio? Nie podpuszczam cię, nie podpuszczam cię, nie zrobisz tego.
Mi się dołączył. Dobra, czekaj.
Mila. Wylądowali.
Tak jest.
Challenge, dwadzieścia cztery godziny bez snu i nie rozbicie się samochodem jeszcze. Blondyneczki w E. Lej. Tu.
Czuję już to amerykańskie powietrze.
Ja też już tak za, zaraz zacznę gadać jak Jana Krupa. Współpraca.
Współpraca, teamwork.
Czyli teraz co? Wypożyczyć auto?
Oby. Trzeba mieć kartę kredytową, a my mamy debetową.
No może da radę tam na debetową, no. Wybłagamy.
No i patrzcie, jaki mamy kolor włosów, no proszę was.
Powiem. Mila powie, jaki ma kolor włosów, ja będę ud...
Nawet nie będziesz musiał mówić.
Ja nawet, ja udam, że po prostu nie umiem mówić po angielsku. Na słodkie oczy wezmę. Mam nadzieję, że to będzie pani. O, panią dam radę wziąć na słodkie oczy. Pana tak. Chociaż zależy jakiego pana.
No właśnie, zależy też jaka pani.
I zależy jaki pan. Generalnie tak, mam jeden procent. Ziomala, która nas wpuszczała, była tak nieufna i zadawała nam milion pięćset,
Ja pierwszy raz czułam się na przejściu tym takim kontroli, czy jak coś tam mówi, że nas nie wpuszczą.
że realnie byłaś kontrolowana.
No, że realnie byłam kontrolowana i że nas mogą nie wpuścić. Miałam takie coś, że
No tyle pytań zadawała, a co, a po co? Serio? Internet ci nie działa? Jej działa, nie? No to weź, taka była, taka była, ojej.
nie działał mi.
A teraz?
A czy mamy auto, a skąd mamy auto i że ta strona coś tam, nie no, masakra. I że nie mamy inwitacji niby od Red Bulla.
No, bo generalnie jak jedzie się gdzieś, to powinno się mieć taki invit- invitation list, taką zaproszenie. No a my tego nie mamy, ale dopiero jak powiedzieliśmy tak naprawdę, że my nie tańczymy, tylko my nie...
No. Bo mi się wydaje, że tam mogło być napisane, że dla tancerzy.
Idziemy wypożyczyć auto i musimy teraz e, iść tam gdzieś. Powiedział, że musimy szukać purple czegoś tam. Bagażowa! Dzień dobry, bagażowa!
Tak, y, Alex jest małą walizeczką, a ja kobieta.
Możemy się zamienić?
Nie, w sensie jest spoko, dla mnie jest git, tak, tak.
Tak? To jest git.
Ale do kamery powiem, że nie.
A, i takie właśnie są kobiety. Czyli czekaj. To jest ten purple coś. I tutaj jest napisane, że stąd zabiera nas bus, który nas zabiera do wypożyczalni i dopiero...
Straszne, straszne.
No straszne, no bo zobacz, ile mamy rzeczy, no.
Warszawskie podejście.
Mam problemy, że mamy tyle rzeczy. Dziko to w chuj jest, jak mam być szczery.
Przyjechała księżniczka z Warszawy.
Szczerze, to teraz Mila jest za mnie odpowiedzialna, bo ja to bym chyba spanikował i wezwał taksówkę już.
No mówię, warszawskie podejście.
Księżniczkowe.
Księżniczkowe.
Księżniczkuję, no.
A? Ty księżniczkujesz, nie ja.
Księżniczkuję, no trochę tak. Jesteśmy w wypożyczalni. Wypożyczymy tylko samochód. Czeka nas jeszcze pół godziny drogi. I już prawie jeszcze jedzenie, odbiór kluczy i prawie można iść spać.
Jeszcze jedzenie jakieś.
Prawie można iść spać. Thrifty.
Thrifty. No generalnie, generalnie mamy problem za problemem. Mamy cash, a tutaj jest potrzebna karta.
Mówiłam, że się płaci wszędzie kartą.
No tak, no tak. Łukasz, czyli tata Mili nas ratuje teraz i wysyła nam na depozyt.
Tak, bo ja mam limit, yy, że nie mogę wysłać blika.
Yy,
Mogę maksymalnie tysiąc złotych dziennie ogólnie przesłać. Nie wiem, czemu tak mam, próbowałam to zmienić.
mega mało. I musimy zapłacić osiemset dziewięćdziesiąt dwa dolary.
A pięćset dolarów jest depozyt, no.
To jest depozyt, no.
Crazy.
Jakby depozytu nie było, to już byśmy robili
No.
no.
E, ja bym zjadła In-N-Out jakieś czy coś.
A no tak, in and out. In and out.
Ale nie wiem, czy chcę jeść frytki na noc, ale z drugiej strony. Jesteśmy w Stanach.
Jesteśmy w Stanach, brother.
Ja zjem e, burgera w sałacie.
A może Łukasz zapomniał w ogóle.
Tak, on zrobił tak. <laughs> Patrzcie, jakie Alex wybrał auto za pierwszym razem. Jest cała... Można wybrać wszystko. W sensie, no jakby...
Biorę Chevroleta, pierdolę to gówno.
Ja nie narzekam, auto jest dobre, to jest dobre auto, ale...
Pierdolę to gówno, bo nie można nawet y, ten, wyjąć kluczyka.
Ogólnie jest godzina dwudziesta trzecia trzydzieści siedem, a my dopiero wyjeżdżamy z wypożyczalni, dlatego że nie b***amy się z kartą i ze wszystkim i dopiero wyjeżdżamy z wypożyczalni, mimo tego, że wylądowaliśmy o godzinie dwudziestej, więc to jest w ogóle jakaś przeginka, tak szczerze. Bierze Chevroleta, ale ja bym na jego miejscu się przeszła do końca i zobaczyła, jakie są auta, ale Alex jest osobą impulsywną, więc on po prostu jakby tak, no.
Ten jest fajniejszy.
A przeszedłeś się do końca w ogóle zobaczyć, czy tak pierwszy lepszy?
Nie, y, do białego ona powiedziała.
A, do białego. A, no to spoko, no to ten jest super.
No, ten jest zajebisty, kurwa, fajny amerykański samochód, tak?
Trzeba sprawdzić wszystko. O.
O, i tu mogę normalnie bagażnik otworzyć, a w tamtym ani bagażnika, kurwa, ani, ani kluczyków wyjąć. Podejrzewam, że to była moja wina, bo nie kliknąłem park, ale no, nie ważne.
Aha, no tak. Przyjechały Polaczki, przyjechały Polaczki. Dajcie mi In-N-Out i ja będę po prostu zadowolona, bo ja już jestem taka głodna. Witam.
Moi drodzy, jak mam być w stu procentach z wami szczery, to ja już mam troszeczkę dosyć dzisiejszego dnia, bo rozładowy-, rozładowywujące się telefony, nie mamy internetu jeszcze, bo tej eSIM-ki, no nie mamy jeszcze po prostu. Zaraz młoda tą eSIM-kę ogarnie, no to to chociaż coś, ale po prostu zmęczony jestem. Ale jest zajebiście, jesteśmy w pier... L A, let's go! To e, nawet my sobie za bilety tutaj nie płaciliśmy, tylko nam sponsoruje to po prostu Red Bull. W sensie no nie cały wyjazd, nie? Ale... I mamy suwa S U V. Jakby.
No, tam miałeś jechać chyba prosto, powiedział all the way.
All the way, a nie to the left?
Powiedział o... Ja zrozumiałam, że do końca.
Nie wiem. Nie wydostaniemy się stąd nigdy.
<laughs> Zostajemy tu. A i ogólnie y, tam była zrobiona taka blokada, żebyś nie wyjechał i były takie kolce wystające i ja już się zesrałam, że wjechaliśmy na te kolce, bo gościu pokazuje stop, a Alex oczywiście gaz.
No.
In and out?
<laughs> Jezu, czuję się jak jakaś pierd... To telefonem, kamerą. Ja biorę burgera w sałacie i frytki.
No. A ja biorę, nie wiem co biorę, bo cheeseburgera dobry jest.
Cheeseburgera. Bo oni tu mają po prostu tylko burgery i frytki.
Burger i frytki.
Dobry jest, no.
Okej. Hello.
Hello.
Okay, for me it will be a
I'm looking for um.
cheeseburger. Uh,
Can I get a?
uh, what, what, what?
Would you like onion?
Uh, no, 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 no. Uh, sorry. Only, only cheeseburger. Yep.
Ale powiedz, że bez warzyw.
Ah, but no veggies, no veggies.
Just plain with uh, sauce?
Uh, uh, just meat, cheese, sauce.
Cheese sauce.
Yes, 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 yes.
Ty jesteś jakiś U F O.
She will pay for me.
Okej, so, a ty nie chcesz frytek?
Tak, jedna frytka na pół też, no.
Okej, so one fry.
Jestem tak zamulony, ja ledwo mówię. Przed chwilą moja konwersacja z panem była po prostu bardzo dziwna. W sensie miałem takie... Wiesz, co ja kocham?
O, piękna jest.
Ale chyba Cherry Coke też lubię. I just need somebody to love. No dawaj, rób test. Dobra? Nie dobra. Kwaśne.
Jakie słodkie. Zobacz.
Słod.
Ale tak sam cukier normalnie. Y.
No średnio. No i kumacie, że to będzie nasze życie przez miesiąc teraz. W sensie tutaj, w In-N-Out.
Tutaj. You know. O!
Ja.
Czy wy to widzicie?
Fiu, fiu, fiu.
No. Ogień.
Ogień, ale frytki najgorsze chyba jak jadłem. No, mi smakuje, w sensie jest okej, ale dupy mi nie urywa.
Dobra, nie odzywaj się, patrz na mojego.
Dobra, nie odzywaj się, patrz na mojego.
No tak.
Zobaczcie, jak wyglądają miejsca parkingowe. Tu by się autobus zmieścił. Ale mnie to jara na przykład.
Mhm.
Nie trzeba się jebać z parkowaniem. A, a In-N-Out mi nie smakował.
Nie, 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 źle trafiliśmy, uważam. Serio, bo te frytki były jakieś...
Ona jest obrońcą In-N-Outa.
Nie, uważam...
Obrońca In-N-Outa.
Nie uważam, że to jest najlepszy fast food, ale frytki są dużo lepsze, a dzisiaj były jakieś dziwne.
No dzisiaj były frytki liofilizowane.
<laughs> Tak, doszliśmy do wniosku, że to są zdrowy way.
Były napchane powietrzem. Pierdalać do aut. Mieliśmy przed chwilą pierwszą interakcję z lokalsem. Taki Meksykano, ale miał jakąś taką obniżoną furę, jakąś starą, no tak się na takiej przewózce. Ja podjechałem, bo myślałem, że żeby zaparkować sobie obok niego. Tak się na niego spojrzałem i pojechałem dalej. I usłyszałem w tle, że ej, yo, what's up? <laughs> Macie, już mamy takie ja, ale zajęło mnie w pierwszy dzień tu. Ej, dotarliśmy już do mieszkania i zrobię wam mały room tour. Patrzcie to.
Wow!
Wow!
Wow.
Tu jest kuchnia, tu jest stół, tu jest Mila, tu jest stół, tu jest łóżko, tu jest lustro, tu jest hasło do Wi-Fi. Tutaj są Klapki Chrisa Browna, w sensie marki Chrisa Browna, bo mieszkamy u tancerki Chrisa Browna, czyli u Nikoli. Cześć. Eee, to jest drugi pokój i tu jest telewizor. Ej, mega swag, telewizor w sypialni. Zobacz jaki kibel. Taki kibel.
<laughs> Dobra, koniec.
Nie, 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 chcę coś powiedzieć, daj mi coś powiedzieć, chodź tu. Przelecieliśmy do Stanów, u, u nas jest szesnasta godzina. Ja nie jestem w Polsce.
Ludzie, ja nie jestem w Polsce. <laughs> U mnie jest szesnasta godzina. Ja jestem w Stanach Zjednoczonych.
Pierwszy dzień podróży za nami. Blondyneczki w L A, Dabik. Obserwujcie po więcej. Ostatnia rzecz, pato.
O, tu jest super.
Ła, to nie działa. Czemu to nie działa? Ło, a teraz działa? Uuu. Damn. Amerykański wiatrak.